Zobacz, jak wszystko się udaje. Lepszy niż milion, są dwa. Zielone na full. Jakbym nie miał sąsiadów. Aura maksimum, aura maksimum, aura maksimum. Alan, moi drodzy, dzisiaj mamy gigantycznie długą szyję i każdy ma w sobie tą samą minkę, nie wiem dlaczego. Z nami jest Olek i Leon.
Siema!
Siema!
O, ale wy już macie, ty masz taką szyję, Leon, co się stało?
No widzisz, jestem koksu.
Jak ty to jest? I zjeść owoce.
Ej, jakim cudem?
Dobra, szamie truskawę.
Mogę.
Pyk! Mogę ją zebrać? Mogę.
Wow! Co jest?
Uuu, ale wielka, ale wielgaśna. Jaka wielka, wow! Sprzedaj swoje gardło?
Czy ty widzisz, jaką mam?
Co?
Zobacz, jakie mam szyję brązową, taką jak Leon.
Aha. I teraz muszę iść do sklepu. Zardzewiała szyja?
No musisz.
Co?
<laughs>
I co to zmienia?
Nie mam totalnie pojęcia, czy to. Po co kupiłem za Robuxy?
Aha, fajnie, fajnie. Widzowie, wy pamiętajcie, że w piątek będą dwie piosenki Aura Maximum i 2 miliony.
<laughs>
Pamiętajcie, że są święta na Palion Style i na dodatek mamy również bilety koncertowe i wszystko jest w opisie. Zapraszam serdecznie i dajcie znaka, z kim się widzę na koncertach moich. Ty, co ja mam zjeść? Co mi tu pokazuje? Ej, no jaka szyja, co?
Wow! Ale mam szyję!
Co, Palion?
Zjadłem winogrono!
No patrz, zobacz, jaką on ma szyję długą.
No widzę, widzę, ale co?
A da się odrodzenie zrobić? Nie. Nie mogę tego zjeść. Czemu nie mogę tego zjeść?
A ja jem pomarańcze już z góry.
Ej, nie mogę tego zjeść, bo jestem za wysoką szyję mam?
Tak, może musi się sprzedać.
O nie, sprzedaj długość. I co mogę za nią kupić?
No inne szyje, bo żeby zrobić rebirfa, to musisz kupić, aż będziesz miał, już ci mówię, srebrny sztykilet.
Ho, ho, ho! Święty Mikołaj Palion zaprasza po prezenty na Palion Style. Co?
Co?
O nie, nie stać mnie. Ja cię kręcę. A co można w sklepie kupić? Pakiet początkującego! 19 robuxów tylko. Dobra, widzowie, sprawdźmy pakiet.
Ej, Ej, kupuję to.
Zjeść. Wow, zjeść. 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 Aha, to był max. O nie. Zmarnowałem chyba. I co ja mam teraz?
Mogę kupić lepszą szyję teraz, karbowaną.
Załóż. Srebrna szyja.
Co? Skąd tyle siana miałeś na srebrną?
No bo w pakiecie była. Wymagane odrodzenie?
A.
Muszę mieć... A, odrodzenie muszę kliknąć. Musisz mieć cytrynę, aby odrodzić się. Aha! Nie, nie dosięgam.
Też mam już srebrną.
Biorę. Odrodzenie.
Uuu.
Jeee, odrodzenie! Let's go. Wow, co to za szyja?
A co daje odrodzenie? Aha.
Możesz następne szyje możesz kupować wtedy.
Ty, ale wy jesteście mali!
A.
I tak to działa, tak to się powodzi. Tu są jakieś gotówka, pakiet pa pieniądze już wkrótce, okej. No to nie, no zbieramy widzowie, zjadamy po prostu owocki. Pyk, pyk. Zjadamy jak leci wszystko. Ty masz czarną szyję masz?
Uuu.
No, ale ona chyba jest słabsza, wiesz?
Mhm. A co, jak jest szyja, to więcej się dostaje kasy?
Nie mam pojęcia, jak to działa.
Można wieść przecież te owoce z góry.
No ale ty jesz te owoce z góry teraz.
No.
A ja mam szyję za krótką.
No dlatego trzeba jeść, mieć dużą szyję.
No nie mogę zjeść tego już, mam za długą szyję. Nie mogę, muszę to. Dobra. Co teraz mam zjeść, żeby przeżyć?
Ale się tu ciężko je to wszystko, masakra z tego drzewa.
Jak mam zjeść, jak to jest tak wysoko? A, można się wspinać na to drzewo.
Jak?
<laughs> No tu se wskakuję na drzewko, pa.
No faktycznie.
Pyk. Zjedz. No i co, jak sprzedam, no ja to będę miał tak mało kasy?
No będziesz miał, dostaniesz tyle kasy, co masz u góry pokazane.
Next.
Ej!
Chcę zobaczyć, jaką ja szyję. Ile to kosztuje?
Po jaką mam szyję? <laughs>
Ej, a gdzie? Aha, bo ja nie mam żadnych szyi teraz znowu. Sprzedaj długość.
Jak?
Od nowa szyję się robi.
No tak.
Dlaczego?
Ja cię kręcę. Złota szyja za 50 robuxów, pokaż mi to. Pokaż mi to, co tu się stanie.
Za ile? No ty zaś wydajesz robuxy, ledwo zaczęliśmy grać.
No właśnie, ty jesteś jakiś dziwny, chłopie.
No ale ja nie... A, złota. <laughs> A co teraz? Ile odrodzenie kosztuje? Złota szyja i gruszka.
Ile macie kasy?
Pyk. Mało.
Ja też.
Mało to ile to?
Jak ja rosnę? Jak ja rosnę samo, ja nic nie robię i rośnie mi szyja.
No tak, bo ona rośnie ogólnie też sama, nie?
No to ja nie wiedziałem. Jak to wygląda? Jaka długa szyja. Dobra, szamamy widzowie to. 25 tysięcy potrzebuję, okej. To zbiorę zaraz tyle, zaraz tyle zbiorę.
Nie.
Nie, już nie mogę tego. Mogę to? Uuu. No ja się gibię, no nie, nie mogę już? Nie. No nie. Przestańcie mi tak robić. Dobra, muszę sprzedać długość. Sprzedałem długość i teraz w odrodzeniu 25 tysięcy, nie no mam 25 tysięcy. Gruszkę potrzebuję. To jest gruszka?
No, gruszka jest wysoko, to jest cytryna.
Gdzie? A, widzę gruszkę, widzę. Spoczko, spoczko, rozumiem.
A.
Dawaj. Rebirfy będzie trzeba zaraz robić. Pyk, zjadamy pomarańczkę.
Ale on też ma długą. Ty, Olek, masz taką małą szyjkę.
No bo ja zrobiłem rebirfa przed chwilą, wszystko straciłem.
A, zrobiłem rebirfa, ja zrobiłem rebirfa. Dobra, no ja nic nie mogę zebrać, ja muszę teraz poczekać. Jo, jak się gibie!
No jak mi rośnie cały czas.
No, tych truskawek już z dołu się nie da zjadać. Będzie gruszka, będzie gruszka, będzie gruszka, będzie gruszka i będzie odrodzenie, będzie gruszka.
A później jest taki moment u góry, że nie można w ogóle nic zjeść, bo nie ma żadnych liści.
No widzę, widzę. A ty byłeś taki wysoki?
No! No ty nie widziałeś mnie?
Nie, o, mogę. Mam gruszkę, dobra i... Odrodzenie, tak? Jest! Odrodzenie kolejne. Dobra, i co ja mogę teraz, co ja teraz mogę? Pyk. To mi... Aha, bo ja rosnę tak szybko.
Za robuxy kup sobie winogrono.
Ta, zero buksy, zero buksy.
No właśnie, ty robuxiarzu.
<laughs> Wy mnie wyzywacie, ej. A co ja teraz mogę?
Nie no, kup.
Aha, tu 5 rebirfów trzyma zrobić. Stalowy szyb za 89 robuxów. <laughs> Kupię. <laughs> Kupuję, kupuję. Patrz, co się będzie ze mną działo, zobacz.
Co? Pokaż, pokaż, jesteś, ja chcę to zobaczyć.
Ej, jak mało! Aha, bo ja może nie załączyłem tego, czekaj. Teraz będę miał najlepszą szyję, pyk, załóż. O, ale mi rośnie, patrz jak ona wygląda, zobacz. Pa, pa, jak się przerastam, pyk, pyk.
No weź!
Ne.
Ja mam maksymalną w ogóle szyję, ale to jest bez sensu.
Ale zarabiamy. A ile ja potrzebuję? Odrodzenie. Peach, pear i 100 tysięcy, okej. Peach i pear, czyli muszę tutaj się do... A gdzie jest jabłko? Tak, o kurde, jak wysoko! Ja nie mogę, widzę, wszystkie rebirfy zrobimy dzisiaj.
Nie ma szans.
Serio, zrobię wszystkie.
Nie zrobisz, nie da się tego zrobić.
Mam gruszkę i lecę do góry. 100 tysięcy już mam, potrzebuję tylko teraz peach. A gdzie jest peach? To jest jabłko? Nie! Gdzie jest peach?
Ty serio wydałeś tyle hajsu na złotą szyję?
Ale jestem wysoki. Nie, ile?
50 robuxów?
No ale dużo.
No potężnie dużo, miałeś to przez 2 minuty.
To nie jest peach. To jest peach? Powiedz, że to jest peach. Czy nie?
O Jezu, jaki ty jesteś wysoki!
Jest! Mam odrodzenie.
Jesteś teraz taki mały.
Sprzedaj i odrodzenie. Kolejne. Banan, kokos. <laughs> Dobra, szamy to. Jedz.
Jak ja mam tak szybko rosnąć? Z Robuxami jest o wiele łatwiej.
No wiadomo, że tak, wiadomo, że tak. A na czym wy jesteście? Na której szyi?
Ja na srebrnej.
No... Ja też.
No to srebrna też była droga. Ona nie była tania.
No nie, srebrna była tania.
A, 2900.
Teraz są drogie, bo teraz 46 koła kosztują.
O kurde.
Ja mam tylko tuwa.
<laughs> Cienia szyi. 119 robuxów. No dobra, no widzowie, dla was to zrobię.
No, kup se, kup.
Ja nie mogę, ile ja robuxów wydaję na ten odcinek.
No bardzo dużo dzisiaj wyjątkowo.
Kupiłem. Kupiłem, no korci mnie, bo fajne są te szyje. Ej, mam niewidzialną szyję!
Też bym kupił.
O kurde, ale to rośnie. Zjedz to szybko, bo nie zdążysz zaraz. Zjedz. A do odrodzenia potrzebuję banana i kokos. A gdzie jest kokos i banan?
A mi teraz tak słabo kasa leci.
W ogóle nie leci.
O! Przewróciłem się!
Też się... To też byłem tak wysoki.
Co jest z moją szyją? Ale się wygina!
<laughs>
Banan i kokos. Gdzie jest banan?
Ej, my jesteśmy w sumie takimi żyrafami.
Ej, dobra, jak to jest wysoko. Jak ja muszę wysoko wejść. No dobra, lecimy tam w takim razie.
Zrobisz to bez problemu. Coś czuję.
O, widzę banany, widzę banany. No, ale jestem wysoko. <laughs> I jaką macie długość szyi?
Długości 150 max. Fulla mam.
150, ja mam 1500 teraz. Ale ile ja wydałem? 400 robuxów?
Bardzo dużo, ja tylu nawet nie mam.
Nie no, bez żartów, po co ja tyle wydałem?
No strasznie dużo, ale bo ty taki jesteś, masakra.
Co? Co?
No jajo.
Sam wydasz, nam nie dasz.
Epicki banan, ja nie mogę.
Co?
Epicki banan, kokos, gdzie jest kokos? Ja nie mogę, kokos jeszcze wyżej?
Nie, no dobra. Kupuję melona za 9 robuxów.
Jak kokos jest wysoko. No, ale wielki kokos.
Zjedz owoc.
A jak zjadasz, to długość szyi rośnie, czy nie?
No tak.
Wow, zjadam i faktycznie. Dobra, dawaj kokos. Chodź tu do mnie.
Ja mam dopiero 500 dolców przez rebirfem miałem 20 tysięcy.
<laughs> A Robuxy tutaj robią robotę, powiem ci.
Nie opłacało się w ogóle robić tego rebirfa.
Robuxy robią robotę, dawaj tego kokosa, szybko. Szybko do kokosa. Mogę go? Mogę go? Mam! Banana nie mam! Nie!
<gasps> Pół miliona hajsu za 150 robuxów.
Nie! Ale zrąbałem. Ale zrąbałem, nie? Dobra, mam pomysł. Pozrywam te ziomalki. Dobra, i je zjem po prostu zaraz i urosnę szybko. Jak, ale zrobiłem głupotę, nie? Dobra, zrobię tak.
Jaką? Op.
Pyk. Nie wziąłem tego. Mam, dobra.
Ej, Palion, mam nadzieję, że się fajnie bawisz samemu grając.
Muszę sprzedać długość.
Skąd masz ananasa?
No właśnie.
Co?
Masz ananasa?
Skąd masz ananasa?
O ja.
No. No, ananas jest mega wysoko. O kurde!
Co to kokos?
Ale się zbugowało!
Ale ogromny ten kokos.
Ale się zbugowałem!
Ej, weź zeskocz stąd.
Dawaj mi banana, nie, muszę iść po banana. Dobra, banan, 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 banany.
O, nie da się.
Banany. Mamy, dobra, odrodzenie. Ile potrzebuję? Tak, odrodzenie. Jest! Mango i melon, przecież to jest tak wysoko.
To jest jakieś wyposażenie, napój
Ojeju.
A jaki macie, ile macie odrodzeń?
relaksacyjny.
Jedno.
Ja nawet nie ile ja mam.
Ja też jedno.
A ty ile masz?
Dobra, zobaczę w sklepie. Czwarte.
Ty oszuście.
189 robuxów?
Ty za Robuxy cały czas kupujesz tej szyję?
<laughs>
Ty jesteś nienormalny!
Kupiłem tak, 119, 200, że jest razem 200, 250. Nie wydałem dużo.
Ile? 700.
Po co ty jesteś takim oszustem?
Nie, mało. Dobra, piekielny szyb kupuję.
Za 190 robuxów?
No.
Nie, no ile ty już wydasz?
Nie!
No z 600 razem.
O, chyba 1000,
Nie.
Ale rośnie, ale rośnie.
ale zasuwasz.
Ale rośnie. <laughs> Ale głowa mi rośnie.
Nie. O, ale za to ci portfel maleje. <laughs>
<laughs> Dobre, dobre, dobre.
No ja się uśmiałem. <laughs>
Ja też, ja też. Lepiej kupujcie i zjadajcie te owoce, a nie szyję macie krótką. Krótką szyję macie jak nie wiem.
No nie da się. No serio się staram, żeby mieć większą szyję, ale to nie idzie w ogóle.
O, ale to szybko rośnie, nie nadążam. Pyk, jabłko, jabłuszko, jabłuszko. Jest, zjedz, zjedz.
Mi rośnie tylko 30 setnych na sekundę.
Man, ja potrzebuję mango i melon.
Mi też mega słabe rosną. W ogóle po co tu się... Nie no, a nieważne.
Co?
<laughs> Załamka.
Nic.
Ale Leonidas, no bez Robuxa właśnie tak to jest, no wydaliście już wszystkie.
<laughs>
Ale ile? Ja wydałem w półtorej miesiąca wszystkie.
Za szybko.
No ja dalej mam.
Jak szybko?
Ej, co ja potrzebuję?
Przecież ty wydawałeś ponad 20 koła w miesiąc.
Mango i melon. Co ty nie?
<laughs>
No nigdy.
No jak? Co ty gadasz?
No nie.
A ile? A nieważne. Na pewno dużo wydajesz.
No nie 20 koła. No nie mogę tego zbierać! O, co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? To jest jakiś slime! U góry.
Świetnie, fajnie, że nam spoilerujesz, co jest na następnym poziomie, do którego nigdy nie dojdziemy.
Wy tu nigdy nie będziecie, no właśnie.
No to fajnie, że nam tak mówisz.
No nie mogę, ja za szybko rosnę i tego nie mogę zebrać. Co ja potrzebuję szybko? Mango i melon. Mango mam, teraz melon. Dobra, idę po melona. No chcę to, nie chcę tego, no.
A chociaż fajnie tam u góry.
No ciekawe drzewka, no co ci mam powiedzieć? Inne kolory mają. I właśnie zbieram melona. Jest melon! Mityczny jest melon. Ale jest jeszcze coś wyżej, jakieś świecące, gigantyczne owoce.
No to fajnie, to co tam idź.
No idę,
<laughs>
I
idę, idę.
Zostawiłeś nas na
nie gadaj do nas.
Ej, a mogę wam dać owoc, czy nie?
dole. Nie.
Mogę wydropić?
Chyba. Chwila.
Czy nie da się? Mango melon, sprzedaj.
Zaciekawiłeś mnie teraz.
I teraz... No bym to wam dał, nie? Bo ja mam... O kurde, jak ja długo zjeżdżam na dół.
Nie da się.
Nie da się na pewno?
Nie. Witaj. A, dalej jesteś wysoki.
O kurde, bo mi rośnie to od razu ta szyja.
Możesz być niższy?
Dobra, robię odrodzenie, bo ja nic nie mogę zrobić, odrodzenie. Max! Max rebirthów!
Ale jesteś malutki. <laughs>
No, <laughs> co cię bawi?
Czyli już masz wszystkie rebirfy?
No, wszystkie.
Ja, to ty już nie masz po co tu grać.
Jakim A no tak. Wydał 700 robuxów.
Został mi ostatni. No nie, no bo ja nie mam w ogóle... A co rebirfy w ogóle dawały?
Nic. Szyję nowe odblokowywały, o.
Szyje tylko nowe.
Tak.
Tak, tak.
Co?
No i koniec.
To wy macie...
Skończyłeś grę.
Skończyłem grę, widzowie, zrobiłem wszystkie rebirfy. No co to nie...
Ale bez Robuxów tu się mega długo przechodzi.
No, ja sobie zdaję sobie sprawę, nie?
No na początku było mega prosto.
A poczekaj, ja chcę zobaczyć, czy ja nie dostaję więcej kasy za zjedzenie? Okej, zobaczcie, czy co wam pisze, jak macie rebirfa.
Nic.
A co mam mi pisać na rebirfie?
Jak nic. Nie no, więcej zarabiam. Więcej. Chyba, czy nie?
No nie. Ile kosztuje ta truskawka u ciebie?
No co? $5 jak ją zjem, to dostaję 15.
Co?
No.
A to my nawet mnożnika nie mamy.
O nie, ja nie mogę, Olek, my źle robimy. Zobacz, jaką my mamy szyję. My musimy kupić na nowo tę szyję, żebyśmy więcej O mój Boże.
Nie!
<laughs>
Nie!
Nie.
Jaka załamka.
A my chodzimy jak głupki cały czas sprzedaj. A masakra.
Nie!
Jaka załamka, co jest?
Nie wytrzymam, co my żeśmy zrobili.
<laughs> Co?
Co to?
Ej, event!
Event.
Jaki event?
Chyba event.
No event jakiś.
Chyba event. Ale zarabiam dużo, ty.
Event?
No i klasa. Idę kupić nową szyję od razu. Co tu takie różowe się dzieje? Takie śnieżynki.
Leon, dlaczego my na to wpadliśmy teraz?
Ja teraz po kolei muszę kupować wszystkie szyje.
Tak.
Ja nie mogę. Ile dostaję za to? Ej, mega dużo.
No jakoś teraz się da w to grać normalnie.
Jaki ja zarobek robię.
Co nas to obchodzi? Nie gadaj do nas.
<laughs> Jaki wkurzony.
Oddawaj to.
Przecież mam tą szyję, co wy.
Nie! Zjadł, co ci dała ta fioletowa cytryna?
A ja wiem.
Masz fioletową cytrynę jakąś?
Miałem, ale już nie mam. O, tu jest.
Ale dużo zarobiła, ty. Mega dużo.
No.
No kradniesz mi je.
Jesteś knypek, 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 knypek.
Ej! Ej! No nie mogę tego zjeść! Wszystko zabrał!
Mały, mały.
Kiedy to urośnie na nowo?
<laughs> No, nie wiem, Leon, nie wiem.
Sprzedaj
Nie,
<laughs> Nie wiem.
długość.
zaraz.
Jaka następna szyja? 2900? Naprawdę mnie nie stać?
<laughs> Biedak. <laughs>
Noob. Jesteś noobem.
O, już mnie stać, dobra, już mnie stać, już mnie stać. Dobra, dawaj mi tą.
Cytryna.
Załóż. Metalowa szyja, metalowa szyja. Wy macie jakąś... Jaką wy macie? Lepszą niż ja?
Czarną.
Nie, czarną.
A, to ja chyba ją miałem przed chwilą.
Skąd niby na to kasy miałeś tyle?
Pyk. Mówię ci, że ja więcej zarabiam przez te rebirfy.
A.
A.
Za Robuxy kupiłeś!
A.
A. Nie no, za zjedzenie jednej tej dostaję dużo.
A.
No Leon!
No wypadł!
No zabierasz wszystkie! No Leon!
<laughs>
Pomarańcze! Ta, ta.
Leon. Uspokój się.
Nie gadaj do mnie.
Uspokój się.
Czemu wy jesteście tacy mali?
Uspokój się, Leon.
Dobra, srebrna.
Ile kosztuje po srebrnej?
Ileś.
Sobie sprawdzę. 46 koła? No bez żartów.
Zjedz, zjedz, zjedz.
Bez żartów. Tu trzeba Robuxa wydać chyba.
No co, znowu kupujesz?
Ale po co, skoro ty już masz wszystkie rebirfy?
No a co, nie mam kupować?
No a po co?
Czyli po kolei chcę działać.
No.
Ale ty już wszystko zrobiłeś w tej grze, co ty chcesz jeszcze?
No nie mam najlepszej szyi.
A, musisz ją kupić.
No nie mam jej.
No to długo ci zajmie, kolego. Chyba że kupisz sobie za Robuxy hajs.
Tak?
A za pół miliona 150 Robuxów.
Nie wierzycie we mnie?
Nie.
Nie.
Rozumiem. Ja tutaj takich kolegów mam właśnie, widzowie. Nie wierzą we mnie i że nie zdobędę najlepszej szyi na ziemi.
No, jak chcę kupić za Robuxy, to oczywiście zdobędziesz, co nie?
Ja rozumiem, o co chodzi.
Tak, całą tą grę przeszedłeś.
Ja to jestem w pełni...
Wypadł stąd!
Ale ja mam owoców, zjadam je wszystkie. O kurde. 16 koła. To dalej mnie nie stać? Jak mało mi dają te owoce głupie.
No, witaj w naszym piekle.
No rośnij. No rośnij.
No nie, no jestem za duży, nie mogę już jeść nic.
Za słabą mam szyję. O, to mogę. Dobra. Dobra, tutaj będą na pewno, tu będzie dużo tych owoców, coś czuję. O Jezu, za wysoko. No za wysoko są te wszystkie <laughs> owoce.
Wow, co to?
Dobra, pyk. Pyk, zjadamy. Zjadamy. Pyk, zbieram. O, znowu urosły.
Ej, powiem wam, że odkąd kupuję te szyje, to jakoś ta gra przyjemniejsza jest. <laughs>
Jak co, jak same szyję kupujesz?
No jak kupuję szyję, bo my graliśmy połowę gry bez szyi.
Czemu wy nie kupowaliście żadnych szyi?
No bo nie wiedziałem, że po rebirfie trzeba je kupywać od nowa.
No, <laughs> serio?
Dlatego nam tak słabo szło. <laughs>
Dobra, zjem te wszystkie, ale dalej mnie nie stać. Ja nie mogę, trzeba być jakimś gigantem, żeby zebrać tamtą następną szyję. Dawaj mnie to. Tu w ogóle nie ma owoców. Nie, sprzedałem.
No są u góry.
Sprzedałem wszystko. Ej, ale tu są przecież jakieś kozackie owoce. Jo, zbieramy to. Te winogronka są mega OP.
Które to?
No na ziemi są.
No one nie są OP w ogóle.
W porównaniu z górnymi to mają podobną kwotę, a to jest na samym dole.
To chyba u ciebie.
Pyk, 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 pyk. Jak to ma... Ile ja mam? 30 koła?
Jak mam nazbrać 46? To jest nie do zrobienia.
46, no nie. Ja mam dopiero 3000.
<laughs> Jak mało.
<laughs> Zostaw mnie!
Ja nie wierzę.
No musisz palion kupić, nie? Kup palionek.
Co za robuxy, tak?
Tak, kup, kup.
Nie, nie będę wam tego robić.
Ty lubisz kupować.
Nie będę wam tego robić, wiecie? Nie będę wam tego robić. Nie będę taki.
Nam.
Widzowie, no ja mam szyję potężną i co? I ja się żegnam, nie? No koledzy sobie jeszcze muszą poszyć trochę.